Dzień dobry. Chcę parę słów powiedzieć o Stanisławie Grochowiaku, niezwykłej postaci, z którą miałam przyjemność i szczęście <clears throat> zaprzyjaźnić się. <clears throat> To był bardzo nie tylko wspaniały poeta, ale również był człowiekiem prawym, odważnym. A dlaczego odważnym <clears throat> i dlaczego tak prawym? Otóż pomagał Stanisławowi Rębkowi, który był na indeksie w czasach perelowskich. A dlaczego był na indeksie? No, ze względu na swoją twórczość, na powieści, w których opisywał rok tysiąc dziewięćset dwudziesty. Stanisław Rębek właściwie był bez pieniędzy. Był jak gdyby w ogromnej nędzy żył. A Grochowiak mu dawał swo-, połowę swojego zarobku, yy, dawał mu na utrzymanie pieniążki, a poza tym opiekował się grobem pomordowanych w dwudziestym roku w Pustych Łąkach, gdzie Grochowiak miał domek. Także z tego względu Stanisław Grochowiak był bardzo niewygodny dla ówczesnych władz. Poza tym Stanisław Grochowiak <clears throat> po pierwsze był katolikiem, po drugie był przeciwko, jak gdyby odciągał od sztucznie powołanych, powołanych grup literackich swoimi wypowiedziami. Sam początkowo należał do grupy Współczesność, ale ponieważ powstała grupa Hybrydy z ramienia władz ówczesnych, właściwie po to, żeby rozbić grupę Współczesność. I on był temu przeciwny. Jaki był koniec Stanisława Grochowiaka? Ale jeszcze przedtem chcę powiedzieć. Otóż to był czerwiec. Spotkałam Stanisława Grochowiaka w Domu Literatury w kawiarni. I Stanisław zaprosił mnie i syna Mariusza do siebie na herbatkę i na, na jak gdyby taki wernisaż swojej twórczości. Wernisaż bardzo prywatny, bo również malował bardzo pięknie. Była z nim również Maria Sołtyk, jego przyjaciółka, malarka.
I byłam świadkiem, kiedy w ciągu godziny trzech panów tak zwanych smutnych z alkoholem starało się do niego wtargnąć. Za każdym razem mówiłyśmy: proszę dać sobie spokój, proszę dać spokój Stanisławowi. Nie, za każdym razem dosłownie walili w drzwi i krzyczeli: mistrzu, mistrzu jednego. Otóż starano się go rozpić, upić, zniszczyć, bo wiedzieli, że ma chorą wątrobę po, yy, chorob-, po żółtaczce. Nie wolno mu było kieliszka nawet wypić. A tu w sposób perfidny wręcz wmuszano w niego alkohol. On był taki bardzo przyjazny ludziom, że no nie odmawiał, ale nie wolno mu było nawet łyka wypić. Ja byłam świadkiem. Byłam świadkiem tego bombardowania do jego mieszkania. No a we wrześniu już nie żył. Jeszcze muszę powiedzieć, że umierał jako prawdziwy poeta. Otóż żona i Marysia Sołtyk przywiozły mu do szpitala sok z borówek. On spojrzał na, na ten słoiczek z, z czerwoną <laughs> cieczą i powiedział słabym głosem, ale starał się jakoś natężyć głos: precz z tym okrzykiem stadionu. I z tym, z tym okrzykiem, jak ostatnim tchnieniem zmarł. To, to są takie moje, jak gdyby, wspomnienia z mojej przyjaźni z tym wielkim poetą, Stanisławem Grochowiakiem. To, co teraz powiedziałam, to w ogóle jest nieznane, ale tak było.